W czasach, gdy ruch lotniczy nie był ograniczony sytuacją, z jaką świat mierzy się w danej chwili, a nagrywam odcinek w kwietniu 2021 roku, to co 4 sekundy gdzieś na naszej planecie startował samolot. Szybkość w pokonywaniu dużych dystansów jest niezbędna nie tylko dla osób, które chcą zwiedzać świat i poznawać najodleglejsze zakątki globu, ale przede wszystkim dla świata biznesu, kiedy to zdolność do szybkiego przemieszczania się przekłada się na ilość dokonywanych transakcji, a te mogą przeradzać się na wzrost zysków. A jako że teleportacja na razie nie puka do naszych drzwi i co więcej niewiele wskazuje na to, by to się mogło wkrótce zmienić, to podróże samolotem są rozwiązaniem nie tylko dla teraźniejszości, ale i dla przyszłości. I choć ryzyko śmierci w katastrofie lotniczej jest jak 1 do 29 milionów, to jednak strach przed lataniem odczuwa nawet co trzecia osoba. Jedną z głównych przyczyn tak licznych fobii są turbulencje. Ale właśnie, na czym one polegają i jak powstają? I czy dysponujemy jakimś systemem ich unikania? Od razu spoiler, tak, istnieje taki system, ale opowiem co nieco o jego działaniu. Niniejszym zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od początku. Czym jest turbulencja? Jest to zjawisko polegające na skomplikowanym, nieuporządkowanym ruchu mas powietrza. Występują głównie wtedy, gdy w powietrzu stykają się co najmniej dwa różne prądy o innych kierunkach czy odmiennych prędkościach. I zacznijmy od tej najbardziej oczywistej. A mianowicie, jeżeli zdarzyło Ci się kiedyś doświadczyć turbulencji podczas lotu samolotem, to z dużym prawdopodobieństwem można przyjąć, że odbyło się to podczas przelatywania przez chmury. Wynika to z ruchu tak zwanych prądów konwekcyjnych. Polegają one na tym, że w momencie, gdy słońce ogrzeje cząsteczki powietrza, zaczynają się one unosić, formując chmury. A już w samej chmurze, na skutek procesów fizycznych zachodzących podczas wzrastania kropli wody i kryształków lodu, następuje rozdzielenie ładunków elektrycznych. Mniejsze krople i kryształki o ładunku dodatnim unoszone są w górne partie chmury, a w dolnych pozostają te większe o ładunku ujemnym. Im większe różnice temperatur już w samej chmurze, tym większe ruchy mas powietrza i tym bardziej znaczące turbulencje.
Inną przyczyną są naturalne przeszkody geograficzne, takie jak łańcuchy górskie czy granice morza i lądu. Łańcuch górski zatrzymuje masy powietrza, sprawiając, że na przykład z jednej z jego stron kumuluje się powietrze ciepłe, a z drugiej zimne. W momencie, gdy w końcu dojdzie do wymieszania się tych dwóch mas, następują dynamiczne ruchy powietrza i przepis na turbulencje gotowy. Sytuacja na pograniczu morza i lądu jest podobna, z tym, że wówczas znacznie łatwiej o wymieszanie powietrza nagrzanego nad lądem z tym chłodniejszym, spowodowanym, nazwijmy to, oddychaniem akwenu. Bodaj najciekawsze są jednak tak zwane turbulencje czystego nieba. Powietrze w atmosferze przemieszcza się strumieniami, a strumienie te osiągają różne prędkości. Są długie czasem nawet na kilka tysięcy kilometrów, podczas gdy ich wysokość i szerokość może sięgać zaledwie kilku kilometrów. Przypominają więc jakoby taki ogromny dywan albo może nawet bardziej chodnik. Piloci wykorzystują ich obecność do zaoszczędzenia paliwa podczas lotu, utrzymując się w środku korzystnego strumienia. Nie są w stanie jednak tak na oko, ani za pomocą dostępnej aparatury określić, jak blisko znajduje się inny strumień. Może się wówczas zdarzyć, że wypadając z takiego strumienia wlecą w obszar turbulencji. Chociaż wrażenia pasażerów samolotu mogą być inne, to w rzeczywistości turbulencje powodują zmianę wysokości lotu najczęściej o około 1-2 metry. Te najsilniejsze, wiążące się ze zmianą rzędu 20-30 metrów i będące faktycznym zagrożeniem dla zdrowia pasażerów niezapiętych pasami, zdarzają się według pomiarów średnio łącznie przez 5 minut na 10 tysięcy godzin lotu pilota. Dla uspokojenia trzeba wspomnieć, że nie mają jednak wpływu na działanie samej maszyny. Liniom lotniczym zależy jednak na tym, by jak najbardziej zniwelować działanie turbulencji. Federalna Administracja Lotnictwa ogłosiła dane, z których wynika, że w samych tylko Stanach Zjednoczonych pasażerowie odnoszą około 60 obrażeń rocznie w wyniku turbulencji. W porównaniu do roku 1982 i 2003 liczba ta wzrosła dwukrotnie, chociaż trzeba oczywiście wziąć poprawkę na znaczący wzrost liczby lotów. Szacuje się również, że koszty, jakie linie lotnicze ponoszą w wyniku turbulencji, sięgają każdego roku od 200 do 500 milionów dolarów. Na koszty te składają się nie tylko odszkodowania, ale również zwiększone koszty paliwa, którego zużycie jest wyższe w momencie, gdy piloci muszą wyprowadzać samolot z zawirowań. Działa tu efekt skali, bo jednostkowy koszt nie jest duży, ale przekładając go na ilość lotów urasta do wspomnianych wartości. Z tego powodu coraz istotniejszy staje się system o nazwie Turbulence Aware. W jaki sposób działa?
Mianowicie polega on na opracowaniu precyzyjnych metod analizy big data, czyli ogromnych zbiorów danych, dzięki którym piloci otrzymują na bieżąco aktualizowane informacje o występowaniu turbulencji na drodze lotu. Dzięki temu są w stanie z wyprzedzeniem zadecydować o korekcie aktualnej trasy i tym samym uniknąć zawirowań. Świat lotnictwa działa jednak na różnych płaszczyznach. Japońska Agencja Kosmiczna opracowała jeszcze inny system. Polega on na umieszczeniu na przodzie samolotu urządzenia emitującego wiązkę lasera, która w momencie odbijania się od cząsteczek powietrza sygnalizuje pilotom o zbliżających się niedogodnościach. Czy turbulencji powinniśmy się obawiać? Na pewno nie są niczym przyjemnym, jednakże już od ponad 40 lat nie przyczyniły się do żadnej katastrofy lotniczej. Wynika to m.in. z faktu, że samoloty są tak tworzone, by występowanie turbulencji pozostawało bez wpływu na ich konstrukcję. Co ciekawe, jesteśmy w stanie zniwelować odczuwanie dyskomfortu związanego z ich występowaniem. Poza sprawą tak oczywistą jak zapinanie pasów w momencie ogłoszenia takiej sygnalizacji, jest wybieranie miejsc znajdujących się najbliżej skrzydeł. Można to wyjaśnić na przykładzie statku pirackiego z parku rozrywki czy huśtawki, gdzie najmniejsze nomen omen wrażenia odczujemy, gdy zasiądziemy możliwie najbliżej środka. Wierzę, że tym materiałem nie tylko wyjaśniłem Ci temat turbulencji, ale i trochę rozwiałem obawy. Dziękuję Ci za to, że obejrzałaś bądź obejrzałeś film do końca. Zachęcam Cię też do uzupełnienia wiedzy z innych moich filmów oraz zasubskrybowania kanału, bo już za 2 tygodnie pojawi się kolejne nagranie. A teraz pozostaje mi życzyć wszystkiego dobrego. Przyjemności!